Dobra, sorry. Siema, tutaj Rysiu 921. Mieliśmy problemy, bo nakręcaliśmy nowy odcinek, ale mieliśmy problemy.
I
Jak widzicie, to już dużo, dużo zrobiliśmy. Wszystkie informacje, które mówiliśmy, to no, poszły się jebać.
szlak trafił.
Dobrze, mówisz, poszły się jebać. Pff, no co, no powiemy. No tu mamy domek swój zrobiony. Mamy. Jak widzicie, to mam zrobione, tu miała być kopalnia. To najwyżej, dobra, nakręcimy króciutki, tylko powiemy, że to jest nasz pierwszy odcinek.
20 minut. Żebyście nam ulżyli trochę, dlatego, bo nam się coś spieprzyło.
No i tam dawajcie suby. No, byśmy mieliśmy, no mieliśmy nakręcone już z godziny na pewno, pół godziny.
Subskrypcje, łapki w górę. Ale okazało się, że Fraps nam ten...
Ale nam fraps, 100 miejsca mi zabrakło.
Za mało miejsca na dysku.
Miejsca mi zabrakło na dysku D, w którym zapisuję, no i musiałem to od nowa, musiałem usunąć tamte wszystkie filmiki i musimy od nowa na...
Czyli jak coś, on to Janosik, tak, a ja to Jeleń 2000.
Jest ja, no właśnie, ja jestem Janosik, a on to jest Jeleń, ale
Moja pierwsza seria to jest. Spróbujemy tam później większe odcinki, bo teraz no nie udało nam się
na pewno będziemy kręcić odcinki co tak gdzieś, nie wiem, czy nawet sami 3 godziny będziemy kręcić odcinki, czy to nawet sami, znaczy nie no, będziemy co godzinę, będą odcinki godzinne, tam no zobaczymy tam jakie będziemy mieli plany na odcinki.
4 dni czy 3. Co 4 dni będziemy może nakręcać, czasami Daniel będzie sam tam.
Co 4 dni, co 4 odcinki, a odcinki będą trwały około tak gdzieś godzinę, może mi tam gdzieś pół godziny, minuty na pewno będą trwały, albo godzinę, nie?
Czasami Daniel tam będzie sam nagrywał, dlatego, bo ja za niedługo jadę do Egiptu na wakacje, jak wiecie.
Ja będę, tylko też będę do babci na tydzień, więc kiedy będę jechał, to najwyżej napiszę informację na kanale, albo zrobię filmik króciutki.
No więc czy coś w tym stylu, że wyjeżdżamy, że nas przez jakiś czas chwileczkę nie będzie.
I proszę, żeby oglądali stare filmiki dużo razy. Właśnie, oglądajcie dużo, dużo razy filmiki, żeby było dużo subów.
Jak coś, zachęcam do oglądania JJ Jokera, Madzi i innych takich w tym stylu, Shio.
Dobra, nie. Oni wiedzą, na pewno wiedzą.
Na pewno wiele z was ogląda mapki Escape i innych takich. No ale błagam was, żebyście na przykład przez to, że ja wam teraz to powiedziałem, żebyście nie oglądali tamtych kanałów, co
Znaczy nie, oglądajcie, tylko też, żeby wiecie, zrozumieli, że tylko też zrozumcie nas, my też.
trochę naszych, trochę ich.
No, tak, no wiem, że wy też lubicie bardzo ich. Ale... Co?
Czekaj chwilę, czekajcie za chwilę.
Ja na chwilę.
Dobra, to ja wam jeszcze coś tam pogadam, nie wiem co. Jak widzicie, no chwilę tam robiliśmy różne rzeczy.
Niestety zjebał nam się filmik, to już wam mówiliśmy. To nasza pierwsza seria jest taka wspólna, ja i on, dopiero teraz zaczęliśmy działać. No i o, już wrócił.
Dobra, jestem. Mama mnie wołała, bo się bardziej położyłem. Mój.
Sorry, że powtarzałem, ale nie miałem co powiedzieć.
No my też tak mieliśmy w pierwszym odcinku, powtarzaliśmy co 5 sekund, więc... No. Patrz, co na Frapsa zaraz patrzę, więc dobrze jest, nakręcamy. Jeszcze zobaczymy się 7 minut nakręcimy, no. Może, sorry, naprawdę.
To ty graj, a ja patrzę się na Frapsa.
Sorry, że tak nam wyszło, no ale widzicie, no chcieliśmy być z wami od początku, no ale się nie udało.
Więc to jest nasz taki już lepszy filmik, że już to nakręcamy, już spokojnie jest.
Bo właśnie będę musiał, kurde, muszę zmienić, zrobić osobny folder, gdzie tam będą brali, tam gdzie będą wpływać filmiki i tam będę musiał zrobić dużo miejsca, bo coś, kurde, właśnie mi coś za mało miejsca mam na dysku.
No spokojnie, tam Daniel też kilka innych serii nagrywa ze swoim kolegą Maćkiem. Teraz zaczął tak ze mną.
Ale też teraz go też nie ma, ale będziemy nakręcać, jak widzicie, na kanale są też nasze głupie filmiki z jego działki.
Pojechał na kolonię.
Pedalskie filmiki.
Nie się ruchacie.
Nie, nie, bawimy się w wodzie.
Żartuję. W beczce.
No. Oglądasz?
Nie, ale mówiłeś mi.
Się w beczce bawimy.
Wchodzi do beczki i się pluska.
No, cały zanurzyć do beczki. No, no długi korytarz.
To teraz w bok może.
Nie, teraz będziemy robić schodki tak do samego bedrocka, a potem będziemy robić bok.
I może jakieś diamenty czy coś w tym stylu znajdziemy.
Muszę skrzynię zrobić. Zobaczyć, czy mi wystarczy na jedną skrzynię chociaż. Dobra, wystarczyło.
No starczyło. Jeszcze dwa ci zostało.
Patrz na frapsa jakby co, bo no kurde.
Patrzcie się ciągle. Czy nagrywamy, czy nie. Więc jak coś, to dawajcie łapki w górę.
A nie w dół.
Bo w dół my nie lubimy. W dół to można pokazywać na gówno.
No właśnie.
Bez urazy dla nas, żebyście nie mówili, że nasze filmiki są te.
Albo w ogóle palcem można tak pokazywać.
No właśnie. Chyba że kciukiem w górę.
No właśnie.
Lepiej w niebo, a nie w gówno.
Bo gówno to takie niesmacne.
<laughs> Jest mocno.
Niesmacne. Janosik mówi po rosyjsku.
A jeleń mówi
Po jeleniowu.
ja. Jak
Guten Tag. Ja, ja.
Setz euch bitte, Janosik.
Ja dokładnie nie wiem, czemu taką nazwę sobie wybrałem, bo mi się nudziło i tak pisałem taką byle nazwę i...
A ja jeleń wymyśliłem dlatego, bo na kolonii mnie ciągle tak przezywali.
Bo jest jeleniem.
Byłem najbardziej znaną osobą.
Bo ma takie fajne rogi.
Mam fajne rogi.
Bo to dokleiliśmy mu w święta. I był naszym reniferem w zanie.
Nie ciągnął sami.
Czerwony nosek. Z czerwonym noskiem biegałem.
Nie ciągnął nas.
Jak coś to mnie, ja jestem Daniel, tamten też jest Daniel i my niestety nie jesteśmy braćmi.
No, nie jesteśmy. Tylko kumplami z osiedla, takimi, który dokładnie poznaliśmy się nad jeziorem.
Jakby to już sobie, no, kolegami. No.
Gdzie to było?
Nad Dąbiem.
No, nad Dąbiem.
Jak coś tam jesteśmy z Zielonej Góry.
W Polsce, na osiedlu leśnym mieszkamy. Albo lepiej nie, bo nas znajdą.
<laughs> Nie mów, w którym mieszkanie.
Ja mieszkamy i mój tata nazywa się Tosiek.
Nie, cicho bądź. <laughs> Tosiek. A to już było, czy to ten zrobił? Herobrine. A nie, to było.
Co ja zrobiłem? Ta, Herobrine. Przecież tylko możesz mieć moda na Herobrine'a teraz.
Wiem. No teraz oglądam często takie filmiki o Herobrine.
Ja mieszkam jak się idzie...
W takim białym bloku.
No mieszkam w takim białym bloku.
No dobra, nie mów, gdzie mieszkasz, ino graj.
Białym bloku, na którym są takie ładne tarasy.
Takie ładne.
Albo mieszkam tam, gdzie mam taki... Mieszkam w klatce, po którym mam taki ładny taras obok.
Mieszkasz w klatce, w której <laughs> liżę swoje pachy.
Mam taki fajny taras na rogu, gdzie taka, tam mieszka moja mama, która zawsze się drze, nazywam ją Ruda.
Na królika się drze.
No, ona się drze na każdego, ona nie lubi dzieci.
Jak coś, to jestem za bardzo, a ty jesteś za kim?
Ja nie oglądam tego gówna.
Czemu? To można powiedzieć, że też za bardzo.
No to też jestem za bardzo.
Bez urazy dla Realu.
No właśnie. Albo ten, kto lubi Real.
No.
Zrobimy sobie schodki z kobla.
Powiem ci, że większość z naszego tego ten lubi bardziej Barca, chociaż tam chyba dwie osoby lubią Real.
No widzisz, no tak jest.
Nasz pan na kolonii lubił Real, ale go nawróciliśmy.
No widzisz, to tak jest już wszędzie. W show biznesie.
No a po co ty te schody robisz?
A co będziesz zapylał z buta?
Tak.
No to zapylamy z buta, no ale lepiej chodzić tak niż skakać cały czas.
No właśnie. To zrobimy, zrób tu kiedyś jakiś ten.
No tak, tak to przecież kopalnia, nie?
A poza to to jeszcze się gdzieś przeprowadzimy.
No dobra, no ale tak będzie nasza kopalnia, nie? Pierwsza.
No, a kiedy wstawisz ten filmik?
Filmik pojawi się... Czekaj, który dzisiaj jest? Czekaj, poniedziałek.
20 chyba drugi.
Więc tak, no pojawi się możliwe
21 chyba. Dzisiaj?
poniedziałek, który gdzie jest?
Czekaj, czekaj.
Dzisiaj jest chyba
Zaraz sprawdzę, ja będę gadał. Co by wam jeszcze to powiedzieć?
23 chyba.
No, nasz wspólny pierwszy filmik.
Zobaczę w kalendarzu.
Nagrywamy go już nie wiem ile. Daniel tam sprawdza teraz na swoim boto ekranie.
No i co by wam jeszcze tutaj powiedzieć?
Że jest 23, więc tak będzie też właśnie 23 będzie.
Może dzisiaj nawet wstawimy go.
Nas zostawimy, bo dokładnie nakręcam 23 i dlatego wstawi się właśnie 23 albo 24.
Odcinki będą gdzieś tak co 4 dni, chyba że na przykład Daniel da jakąś informację, że albo go nie będzie, albo mnie, czy coś w tym stylu.
No, no to wtedy to będzie rzadziej.
Ale on zwykle będzie sam nagrywał czasami, jakby na przykład gdzieś nie będzie.
Przeważnie, przeważnie.
Przeważnie sam będzie czasami nagrywał.
Bo tego przeważnie nie ma, jelenia, bo on wyjeżdża teraz, ja też będę wyjeżdżał do babci.
Ale nie, no to ty przez kilka dni nas nie będzie i no ja dopiero w sierpniu tam wjeżdżam, więc spoko.
Ja bym mógł nakręcać, jak miałbym laptopa, to bym mógł nakręcać.
Ale tu babci mógłbyś nakręcać.
Jak miał laptopa, ale nie mam.
A to też jakieś zdjęcie w ogóle do nas?
No dam tam jakiś opis.
Zdjęcie fajne daj. Jaką ty pioseneczkę wymyśliłeś?
Dystans przebyty pieszo. O, mało. Dystans przebyty wpław, spadając,
Spadając więcej jest.
latając, lecąc.
Latając 1 kilometr.
O lol, nurkując 195.
A ty w ogóle nie latałeś prawie.
Już wiem, ale to dziwne właśnie. Patrz, skoków 184.
Ja pierdzielę.
Puszczonych przedmiotów 1. Otrzymanych obrażeń 2. O lol.
No.
Liczba zgonów. Zabitych graczy. Jakie to są te normalnie? Liczba gier. Liczba, czekaj, bloki. Wydobałem 300, już wydobyłem tego.
313.
25, 3, nie, no 3 tego, 14 żwiru, 80 drewna już, 17 liści.
Dobra, ty już tam nie rób. A ty w ogóle zbierałeś te? Te jakieś krzaczki te?
Te nie, akurat trawa.
To czemu tam pisze 4?
A nie, to jest trawa, to jest zbierałem, no.
Jakieś suche, takie są na tym, na pustyni.
No, to wszystko zbierałem. Przedmioty. Zdobyłem 1, 24 miałem, 1 zużyłem, 1, dwie łopaty, 3 kilofy, 140 patyków mam i jeden ten.
Mi się chce spać.
Dobra.
Pozdrowienia dla tych, którzy mnie znają lub widzieli na kolonii czy coś w tym stylu.
No to no, dobra, kończymy. No to kończymy. No, to pamiętajcie, subskrybujcie.
No, pozdrawiam. Subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, łapki w górę.
Aha, jeszcze komentarz, jak macie jakieś wulgarne czy takie coś, to zostawcie dla siebie i nie róbcie takich, okej?
My nie lubimy takich wulgarnych czy coś w tym stylu.
No to subskrybujcie, łapki w górę, no to siema.
Mówcie, co my robimy źle czy coś.